Małżeństwo daje szczęście. Kilkanaście par w sali ślubów sandomierskiego ratusza świętowało małżeńskie jubileusze. Dziś wnętrze ratusza w Sandomierzu ponownie stało się miejscem pełnym miłości, czułości i wzruszeń. A to wszystko za sprawą sandomierskich par, które uroczyście obchodziły małżeńskie jubileusze. Małżonkowie świętujące Złote Gody odebrali z rąk burmistrza Marcina Marca specjalne odznaczenia, listy gratulacyjne i upominki.
No, piękny moment dla tych Państwa, myślę, którzy często wracają dokładnie w to miejsce po pięćdziesięciu latach do sali ślubów w sandomierskim ratuszu. Piękny moment również dla mnie, bo to w życiu samorządowca wiemy, że przeważnie napotykamy na trudności, ale taka chwila, taki moment spotkania się z mieszkańcami, którzy są w wieku moich rodziców, to są też wspaniałe wspomnienia, wspaniałe rozmowy, opowieści o, o rodzinie, o dzieciach, o wnukach, o, o swojej pracy zawodowej, wspomnienia dawnego Sandomierza. Wzruszające, piękne chwile.
Tyle lat razem to wielki wyczyn. Do głowy przychodzi jedynie pytanie, jak oni to zrobili. Nie wystarczy się przecież zakochać od pierwszego wejrzenia, potrzeba jeszcze wzajemnego zrozumienia i czułości. Pary świętujące dziś w ratuszu swój małżeński jubileusz są znakomitym przykładem, że słowa przysięgi małżeńskiej znaczą wiele, szczególnie te: ślubuję ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz to, że cię nie opuszczę aż do śmierci.
No, na pewno dużo radości.
Radość. No i dziękować Bogu, że się dożyło. <laughs> To jest najważniejsze. A tak, no, no to cóż, oby tak dalej, jak najdłużej być zdrowym.
A co zrobić, żeby tak długo wytrzymać w małżeństwie?
Trzeba się rozumieć, trzeba się nawzajem wspierać.
Nie wiemy. Tak, tak zleciało, to szyb, tak szybko zleciało, że...
My jesteśmy jak woda i ogień, zupełnie przeciwstawne charaktery. A, a, jakoś, a jakoś tyle lat, no trzeba iść na ustępstwa, na ugody, no, jak w życiu.
Ale jeszcześmy się nie pobili. Także... No różne etapyśmy przeżyli, począwszy od, od gospodarki komunistycznej poprzez, poprzez rynkowo. No i wszędzieśmy sobie dawali radę, także, także jesteśmy zadowoleni, szczęśliwi.
Tak, troje dzieci, czworo wnuków, troje już inżynierów, trzeci, czwarty pójdzie też tą drogą, podejrzewam. Także szczęśliwe.
Spełnione życie.
No trzeba być cierpliwym, zgodnym. No i co jeszcze?
To pokazuje w zdrowiu i w chorobie.
Tak.
W ciągu ostatnich dwóch tygodni w sandomierskim ratuszu swoje medale za długoletnie pożycie małżeńskie otrzymało blisko trzydzieści par.